W święta gwiazdy spadają, a siódemka gra.
To będzie najlepsza gwiazdka w naszym życiu.
Kosmicznie dobre filmy.
Kręcić gwiazdą, ona się kręci.
W Wigilię o 17:40 zimowa opowieść.
Wiem, jak ją ocalić.
O 20:00 listy do M2.
Wyjdziesz za mnie?
W pierwszy dzień świąt o 13:45 kosmiczny mecz.
Zrobię z was gwiazdy.
O 20:00 listy do M3. W drugi dzień świąt.
Ziemia się kończy, wiem.
O 17:15 Bardzo Dziki Zachód. O 19:25 Mada Gwiazdka. O 20:00 listy do M4.
Jesteś taka sztywna, że się dziwię, że się w takiej babie mogłem w ogóle zakochać!
W święta gwiazdy spadają z nieba
Miała być większa, ale wszystkie już były wykupione.
i lądują w siódemce.